Witam Was ponownie na kolejnej lekcji z LingoClinic. Dziś nauczymy się, jak wymawiać fonogram A W. Na pewno ucieszysz się, jak Ci powiem, że ten fonogram ma tylko jeden dźwięk – O. Przeczytajmy kilka przykładów. Straw, flaw, claw, law, raw, withdraw. Teraz Twoja kolej. Przeczytaj proszę te słowa, a potem posłuchaj mnie. Świetnie. Posłuchaj teraz mnie. Hawk, awful, paw, saw, draw. I jak? Dobrze Ci to poszło? Dziękuję ślicznie za Twój udział w lekcji. Mam nadzieję, że ten fonogram nie ma już przed Tobą żadnych tajemnic. Pa, pa!